Majtki w dół, kiedy wchodzą na bar. Majtki w dół, kiedy robię mu laskę. Majtki w dół, kiedy wchodzę w mój skład. Majtki w dół, skaczę mu na kutasie. Majtki w dół, kiedy wchodzę na bar. Majtki w dół, kiedy robię mu laskę. Majtki w dół, kiedy wchodzę w mój skład. Majtki w dół, skaczę mu na kutasie. Majtki w dół, kiedy wchodzę na bar. Majtki w dół, kiedy robię mu laskę. Majtki w dół, kiedy wchodzę w mój skład. Majtki w dół, skaczę mu na kutasie. Jestem game i mnie biją, walisz se i to było kino. Te kierunki ważą soky sporo kilo. Nie spuść się, bo zrobisz się niemiło. Jaki crazy, twoje ziomki lazy. Nie muszę się starać, żeby ci kutas opieścić. Robię sobie już obawę, chcę znowu się uleczyć. Nudny się nie schorzy sperma, wy możecie dalej pieprzyć. Majtki w dół, kiedy wchodzę na bar. Majtki w dół, kiedy robię mu laskę. Majtki w dół, kiedy wchodzę w mój skład. Majtki w dół, skaczę mu na kutasie. Majtki w dół, kiedy wchodzę na bar. Majtki w dół, kiedy robię mu laskę. Majtki w dół, kiedy wchodzę w mój skład. Majtki w dół, skaczę mu na kutasie. Majtki w dół, kiedy wchodzę na bar. Majtki w dół, kiedy robię mu laskę. Majtki w dół, kiedy wchodzę w mój skład. Majtki w dół, skaczę mu na kutasie. Trochę lat za duszą do majtki w dół. Założyli mi kondom, abyś mi go ustami słuchał. Gdzie mi na chuj, chłopaty, to nie jest moje crew. Ale chcemy się ruchać, gdzie mamy serio dosyć tu. Dwa milion pytań, czemu zero odpowiedzi. Nie wiem, co mam w głowie i kto mi na chuj siedzi. Jestem zbereżny i specony trochę wave. Nie łykam każdemu fiuta, każdy chce się pieprzyć. Spójrz mi się na twarz i piękną prawdę mów. I ten ostatni raz zdejmijcie majtki w dół. Jak najwięcej skacz i mi pekielku. Gdzie był mój cały świat, dzisiaj mam go tu. Majtki w dół, kiedy wchodzą na bar. Majtki w dół, kiedy robię mu laskę. Majtki w dół, kiedy wchodzę w mój skład. Majtki w dół, skaczę mu na kutasie. Majtki w dół, kiedy wchodzą na bar. Majtki w dół, kiedy robię mu laskę. Majtki w dół, kiedy wchodzę w mój skład. Majtki w dół, skaczę mu na kutasie. Zdejmować majtki w dół, bo wchodzi we mnie chuj. Czuwam zero podcastu, pyczuny wielki piór. Penetruję mu dupę, ty spuszczasz się na piór. Zresztą garaż bonus, może kiedyś to jest. A, nieważne, bo tu usługi pokaźne. O, się trochę, to zrobię ci laskę. Gałek, moje jaje są ładne. Jej, niosłem na ten bankiet. Obudziłem się bez majtek. Ci skupił swoją kietkę. Jednak nie nosiłem żadnej. Majtki w dół, kiedy wchodzą na bar. Majtki w dół, kiedy robię mu laskę. Majtki w dół, kiedy wchodzę w mój skład. Majtki w dół, skaczę mu na kutasie. Majtki w dół, kiedy wchodzę na bar. Majtki w dół, kiedy robię mu laskę. Majtki w dół, kiedy wchodzę w mój skład. Majtki w dół, skaczę mu na kutasie.